Cześć, witam wszystkich. Bardzo się cieszę, że jest odzew na pierwszą moją część o tym, jak polepszyć swoje kozłowanie. Więc dzisiaj druga część. Szybciutko powiem Wam, o co głównie chodzi według mnie w kozłowaniu. Chodzi oczywiście o szybkość. Druga sprawa, która jest bardzo ważna, to chodzi o to, żeby panować nad piłką, oczywiście też kierunkowo, nie tylko szybkościowo odbijać piłkę, ale żeby umieć zmieniać kierunek kozłowania piłki jedną dłonią. Ale zanim do tego, to pierwsza rzecz, którą bardzo sobie cenię podczas moich treningów, jak jeszcze byłem zawodnikiem, co prawda tylko ulicznym, ale zawodnikiem, chociaż dalej w sumie jestem, to szybkość i znajdowanie swoich słabości. To znaczy, możemy ćwiczyć, <clears throat> możecie to ćwiczyć w ten sposób, ale możecie to ćwiczyć w ten sposób. Wypadła mi piłka. Często wtedy ktoś nie, załamuje się tak, że to źle zrobił. Nie, właśnie nie. Zrobiłem to bardzo dobrze, zrobiłem to jak najszybciej, znalazłem swoje maksimum, znalazłem swój moment słabości i teraz <clears throat> w ten sposób się, mam nadzieję, że rozwijam. Znaczy wiem o tym, że się rozwijam, bo robię to tak, że w końcu już jest to praktycznie dla mnie niemożliwe. Im częściej przełamuję swoje granice, czyli robię swojego maksa, tym częściej, tym bardziej się uczę. Dobra. Co jest ważne przy kozłowaniu? To już mówiłem, paluszki kozłują, nie cała dłoń. To jest bardzo ważne. Więc pokażę jeszcze raz. Przez to mogę kontrolować piłkę na boki, co jest fajne w przypadku ataku, tak, że mogę sobie pokierować i tak dalej. Co jeszcze? Podczas kozłowania. Lubię trening. Ogólnie lubię zasadę kontrastu. To znaczy, ta piłka się bardzo dobrze odbija, ta się odbija słabo. W tym momencie to jest kontrast. Dobra piłka, słaba piłka. Często rezygnujemy z tej gorszej piłki, uważając, że no, profesjonalny to jest zawodnik, który musi mieć dobrą piłkę. Ja uważam, że niekoniecznie, a nawet lepiej, jak te piłki są właśnie zróżnicowane i często jak są niedoskonałe. Kozłowanie taką piłką jest trudne. Trzeba zwrócić uwagę oczywiście na to, żebym jej nie podnosił, bo wtedy wiadomo, że się uczę błędnie. Natomiast kozłowanie piłkami o różnym stopniu napompowania i różnej jakości ma sens.
Jest to moja druga podpowiedź. Piłki zróżnicowane. Jeżeli chodzi chociażby o poziom napompowania. Druga rzecz, trzecia rzecz, różna wielkość piłek. To jest także bardzo fajne ćwiczenie, bo całkowicie inaczej się kozłuje piłką dużą, całkowicie inaczej małą. Te same ćwiczenia wykonywałbym dzisiaj, jakbym zaczynał swoją karierę i chciałbym coś w koszykówce osiągnąć, to właśnie zmieniałbym sobie też rodzaje piłek. Malutką, dużą, większą. Wiadomo, że małą piłką się trudniej kozłuje, więc jest to trening bardziej wymagający, natomiast dużą jest dużo łatwiej. Nie napompowaną piłką jest trudniej, napompowaną dobrze piłką też nie jest łatwo, bo ona wysoko nam się odbije. Dobra. To takie rzeczy trzy. Teraz ćwiczonko, które myślę, że każdemu się przyda, to jest zmiana nóżki, która jest z przodu, czyli tak zwane nożyce. Hop, hop, hop. Ważne jest hop, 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 hop. Wejść w rytm. Wejść w rytm tych podskoków. To jest bardzo fajne. Ja używam to do ćwiczenia rzutu tak naprawdę, czyli robię sobie raz, dwa, trzy, cztery, hop, hop, rzut, hop, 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 rzut, hop, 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 rzut. Więc przy okazji kozłowania ćwiczę też rzut po koźle, co wiadomo, że jest bardzo pożyteczne, przydatne w czasie meczu, no bo jednak szybkość wyrzucenia piłki, szybkość podniesienia i wyrzutu hop, ma ogromne znaczenie. Przede wszystkim u niskich zawodników, tak jak ja jestem 1,80 m, to nie mogę sobie pozwolić na to, żeby po rzucie, przepraszam, po koźle powolutku ją brać do góry. Ja to muszę zrobić szybko, żeby obrońca nie zdążył zareagować. Jeżeli Wam się podoba, to subskrybujcie, polajkujcie, napiszcie, co sądzicie. Jestem otwarty na to, żeby coś tutaj robić. Staram się, ile mogę. Pozdrawiam. Maciej Perła. Hej, do zobaczenia.